Dzień dobry serdecznie, witam i zapraszam na kolejne podsumowanie piłkarskiego weekendu i będzie w tym tygodniu, dzisiaj, będzie wyjątkowo i powiem wam dlaczego. Oczywiście kategorie pozostają bez zmian, to jest jakby jasne, ale no, w jednej z nich jest mały psikus. Tematem odcinka, jak już wiecie po miniaturce, też jest Ekstraklasa, dość zaskakująco, i dywagacja odnośnie tego, kto tam może wygrać Mistrzostwo Polski i dlaczego Legia mocno oddala się od tej możliwości. Będzie oczywiście trochę, trochę więcej beki niż zazwyczaj, ale spokojnie, wszystko po kolei. Zapraszam. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Oczywiście przypominam o ofercie sponsora kanału dla wszystkich pełnoletnich widzów. Z kodem footroll pięćset pięćdziesiąt macie cashback do pięciuset pięćdziesięciu w bonusie, a w opisie link do darmowej dyszki w bonusie, bez żadnych wpłat, także polecam. A my przechodzimy do niszczycieli kuponów. I uwaga, pierwszym niszczycielem kuponów w ten weekend, i to to jest po raz pierwszy, odkąd prowadzę tę serię podsumowań weekendu, tego jeszcze tu nie było. Nie ma niszczycieli kuponów. I ktoś powie, no ale mi nie wszedł ten czy tamten mecz i nawet na Discordzie tutaj miałem od was propozycję niszczycieli, już wam powiem jakich. Zresztą zapraszam na Discorda, jakbyście się, jak jeszcze was tam nie ma, link też macie oczywiście w opisie. Była propozycja na przykład Clermont, które pokonało Lille, ale jak popatrzymy sobie w tabelę, statystyki, jak szło Lille w tym sezonie, jak szło Clermont, wcale nie jest to takie mega zaskoczenie. Villarreal przegrywał siebie z Osasuną jeden do dwóch. Znowu analizujemy, jak grała Osasuna, jak grał Villarreal, to wcale nie było coś takiego. Wiadomo, jak ktoś popatrzy na same nazwy, zobaczy, że tu Beniaminek, to był mistrz na przykład, to się nie powinno wydarzyć, ale no niestety to wszystko było trochę gdzieś tam do przewidzenia. Tak samo nie, nie wydaje mi się, żeby porażka Manchester United była, mogła być uznawana za takiego niszczyciela. I powiem wam szczerze, że w tych top pięciu ligach no nie znalazłem czegoś takiego. Top pięciu, może top czterech, po prostu tego nie znalazłem. Czegoś, co by mi wchodziło w koncept typowego niszczyciela. Więc jeżeli coś przeoczyłem, to dajcie znać, ale z argumentem, dlaczego waszym zdaniem jest to niszczyciel. Też trzeba uwzględnić, mówię, formę w tych ostatnich meczach, bo na to też na pewno obstawiając zwraca się uwagę. Moim zdaniem pod kątem pewniaczków ten weekend był bardzo dobry. No to jedziemy z drugą kategorią, Polacy, rodacy. Tutaj już, jak wiecie, od dłuższego czasu nie robię na siłę plusa i minusa, tylko skupiam się na tym, co, o czym warto rzeczywiście wspomnieć. Więc w pierwszej kolejności idziemy tutaj z Arkadiuszem Milikiem, który strzelił pierwszą bramkę po powrocie z kontuzji i to jest bardzo ważna wiadomość. Po pierwsze dlatego, że Arkadiusz Milik dla reprezentacji Polski, wiadomo, śmieszki tam Beka, nie beka, już tych memów pół miliarda, już się aż, aż za dużo tego jest i będą ludzie mówić, że no, to on i tak nie trafia, to puste i tak dalej, ale uwaga, dlaczego to jest ważne? Bo, bo to jest ważny zawodnik naszej reprezentacji, czy nam się to podoba, czy nie. To jest po, poza tym zawodnik naprawdę z predyspozycjami do grania w bardzo dobrych klubach. No gra w Marsylii, strzelił bramkę na trzy do jednego w osiemdziesiątej piątej minucie meczu z Lorient i sama bramka nie jest jakaś spektakularna, ale jak zobaczycie, jak on wyszedł na pozycję, Payet leciał z piłką, trójka obrońców przed nim i krzyżowo Milik zbiega w poprzek tych, tej linii obrony, trzymając się, żeby nie spalić. Cudownie mu dogrywa Payet, ale mówię, rola Milika, że nie biegł na pałę z tą swoją stroną, tylko pięknie zmienił, klasa. I wykończenie po krótkim, tak jak bramkarz mógł nie sięgnąć. I jest brameczka i bardzo mnie to cieszy, bo ja cały czas wierzę, że ten Milik z tej Marsylii może trafić do klubu jeszcze półeczkę wyżej, chociaż granie w Marsylii to jest jak najbardziej przecież fajna sprawa. Trzecie miejsce póki co w ligę, wiadomo, ta strata jest kolosalna do P S G, ale czołówka ligę. I drugi plus to jest Wojciech Szczęsny. I Wojciech Szczęsny wczoraj tak naprawdę ten plus mógł być minusem, no bo karny sprokurowany w czterdziestej drugiej minucie przez Wojtka Szczęsnego przy prowadzeniu jeden do zera Juventusu. Strzelona bramka skutkowałaby remisem do przerwy i oddechem dla Romy. No ale cała ta dywagacja jest bez sensu z tego względu, że Wojciech Szczęsny obronił ten rzut karny, który Veretout wykonywał w pięknym stylu. No w pięknym, no wyczytał chłopa i go wybronił. No prosta, prosta sprawa, krótka piłka. I dlaczego znowu warto tego plusa? Pamiętamy początek sezonu zarówno Juventusu, jak i Wojtka Szczęsnego był mocno krytykowany Szczęsny za swoje interwencje, że pojawiały się właśnie zdania o tym, że nie potrafi wybronić meczu. Pamiętacie takie stwierdzenia, że nie potrafi wybronić meczu? No to wybronił, bo zwycięstwo jeden do zera Juventusu, gdyby ten karny wpadł, to, no mówię, trochę można dywagować, no ale przecież sam tego karnego zawalił i tak dalej, i tak dalej, ale ostatecznie interwencja na miarę trzech punktów jest, tym bardziej, że tych strzałów było też więcej po stronie Romy i nic nie wpadło. Juventus trochę powoli wraca na właściwe tory, ale też jeszcze bym tutaj nie, nie ferował jakiegoś huro optymizmu, bo cały czas jest to dziesięć punktów straty do Neapolu i osiem do Milanu. Uwaga, beka. No w tym tygodniu tej beki troszeczkę jest. Zaczynamy od pudelka z Mauro Icardim. Dlaczego pudelek? Bo jego żona, Wanda Nara, Nara Wanda, słuchajcie, no historia, że ona jest jego żoną, ona była w związku z Maxi Lopezem kiedyś, później się rozstali, mieli trójkę dzieci, rozstali się i później była z Icardim, ale chodziły plotki mówiące o tym, że ona już z tym Icardim kręciła, kiedy jeszcze była z, z Lopezem. No ogólnie smrodliwa kwestia. Dlaczego wspominam w ogóle o tej historii? Bo teraz wrzuciła takiego w ten weekend autodisa trochę na siebie, bo napisała: Yy, wpis na Instagramie, pokasowała wszystkie zdjęcia z Icardim i napisała, że kolejna rodzina, którą zrujnowałeś dla dziwki. To trochę tak, jakby poprzednią rodzinę zrujnował dla dziwki, a zrujnował tę rodzinę z nią. Wiecie, no trochę to jest śmieszne. Ta sprawa jest jeszcze śmieszniejsza. Mówię, ona pokasowała wszystkie zdjęcia z nim i tak dalej, i tak dalej. I Mauro Icardi dzień później wrzuca stories z nią z serduszkami. I życzy jej wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. Boże, jakie żenujące, po prostu ciary żenady. Ciary żenady, jak tam muszą te relacje wyglądać. Jezus Maria. Nie wiem, mnie to po prostu skręca. Może wy macie do tego większy dystans. Ja czuję się po prostu tak skringe'owany całą tą sytuacją, że to jest po prostu hit. Jezus Maria. No dobra, ale żyją sobie, niech, niech sobie żyją szczęśliwie. Nie, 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 nie wiem. Mnie to przerasta. Druga beka to jest oświadczenie Albańczyków po meczu z Polakami. Pamiętacie, rzucali w nas butelkami, no skandal, mecz przerwany, wznowiony po dziesięciu minutach. FIFA zajmuje się sprawą, mogą dostać karę nawet do dwustu tysięcy euro. Wydali oświadczenie. W tym oświadczeniu napisali, że Albańczycy zawsze wspaniale kibicują, że dwadzieścia dwa tysiące kibiców bawiło się fantastycznie i tylko kilkadziesiąt osób zniweczyło to wszystko. Zniweczyło opinię. I uwaga, tutaj nawet jeszcze moglibyśmy się zgodzić, wiadomo, tych mniejszość idiotów niestety robi dużo szumu. Tak samo jak na Słowacji w ten weekend doszło do mega burdy. To nie jest tak, że wszyscy kibice będący na tym stadionie to przygłupy. Te przygłupy się zjechały również z Polski. No, spojrzenie intelektu pozbawione przez kominiarkę akurat dostrzec łatwo. Nieważne, nie do tego. I ci Albańczycy napisali, że tak naprawdę to jest nasza wina. Że to wina polskich kibiców, ich ciągłych prowokacji, a tak w ogóle to w tym samym czasie na Węgrzech polscy kibice tłukli się też z Anglikami, rozumiecie? Rozumiecie, w ogóle wyciągnęli, że w tym samym czasie był mecz na Węgrzech i tam niby Polacy się tłukli z Anglikami, że tutaj to rzucali w, butel- w polskich piłkarzy butelkami, dlatego że polscy kibice ich prowokowali. Nie wiem, naprawdę. I ktoś to klepnął, i ktoś to wysłał, i to oficjalne jest oświadczenie Federacji Albańskiej, że oni oczywiście nie, oni wiedzą, co muszą poprawić, ale to Polaków wina Polaka. To przez ty, Polskę, to przez nich. Jaka żenada w ogóle coś takiego publikować. I to może pomyśleć zarówno Icardi, jak i Wanda, jak i Federacja Albanii. No, grubo. I jeszcze jedno, nie ma tego na grafice, bo nie wysłałem do Trojtka, ale musiałem o tym wspomnieć. Mecz Barcelony wczoraj, nie będę o nim opowiadał, wygrana trzy do jednego. Najlepszy mecz Barcelony wydaje mi się w tym sezonie na pewno. I żeby to wybrzmiało również po takim meczu, Koeman, nie ma dla Ciebie miejsca w tym klubie, Koeman out. Nawet po najlepszym meczu warto to podkreślać, bo zaraz będą kolejne złe. Za chwilę El Clasico, będą specjalne formaty temu poświęcone, spokojnie, nie będę się dzisiaj rozpowiadał. Powiem tylko o wejściu Denisa Czeryszewa w tym meczu. Twoja drużyna przegrywa i Denis Czeryszew jest wpuszczany na piętnaście minut tego meczu. Uwaga. Zero bramek, zero asyst, rozumiem. Zero kluczowych podań, rozumiem. Zero dośrodkowań, okej.
Żadnego strzału zablokowanego, żadnego strzału niecelnego, żadnego w bramkę, żadnego pojedynku wygranego, żadnego nawet przegranego, żadnego faulu, żadnego bycia faulowanym, żadnego wybicia, żadnego zagrania. Uwaga, bo on po prostu przez piętnaście minut, i to mi się nie chce wierzyć, on nawet nie dotknął raz piłki. Wpuszczasz gościa, goniąc wynik, i on nie dotyka raz piłki. Nawet raz nie dotyka piłki przez kwadrans. Nie będę chyba nic dodawał. To jest najbardziej kuriozalny występ piłkarza, jaki widziałem od dawna. Niby dla nas śmieszne, dla niego może to jest przerażające, a może nie, nie wiem. Mecz tego tygodnia to dla mnie jest bez wątpienia Leicester z Manchesterem United, bo i od razu też powiem sobie o bramkach tego weekendu, bo to są bramki z tego meczu i zdecydowanie jest to bramka, no powiem tak, zaczęło się już bardzo dobrze, bo zaczęło się od pięknej bramki Greenwooda, który zbiegł lewą nóżką sprzed pola, pierdyknął po długim, ładnie wpadło pięknie, ale Tielemans odpowiedział po fantastycznej stracie Maguire'a, znaczy stracie, no czekał aż piłka do niego doleci. Maguire, nie wiem, ja, wy wiecie od dawna, w ogóle nie jestem fanem, nie rozumiem tego obrońcy, nie, nie jestem w stanie uwa- uważać go za czołowego obrońcę, po prostu nie jestem w stanie i takie występy po prostu mnie w tym utwierdzają, bo dwie bramki w tym meczu, właśnie ta Tielemansa to jest w dużej części jego, chociaż no chyba bramka weekendu to jest właśnie ten gol, technicznie opadająca piłka w okno, no hit, ale później jeszcze na, już ktoś powie, dobra, doliczany czas gry, Daka strzela na cztery do dwóch, a ten gościu stoi, nawet go nie kryje, on tak kica. Tak jak Najman robi te swoje hu, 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 i tak sobie telepota se tym brzuchem. Hu, hu. No to Maguire nie miał tego brzucha, ale też se tak telepotał w tym polu karnym, nie? No tylko nie machał tak śmieszny sposób rączkami jak Najman, ale tak telepotał. I Daka go odbiega, obiega od tyłu, przejmuje piłkę, źle ją przejmuje, no ale ma czas na poprawkę, bo Maguire cały czas w tym czasie stoi i patrzy. Niesamowite, po prostu niesamowity występ, ale meczyk był naprawdę dobry i dynamiczny i Leicester wygrywa zasłużenie. Zasłużenie, proszę pana. Jak to wygląda, jak to się przekłada na tabelę? Już pięć punktów straty United do lidera, a Leicester powoli, po fatalnym początku pnie się już tylko trzy punkty za United. Świetny mecz, polecam sobie sprawdzić chociaż same bramki, bo są piękne, nawet na trzy dwa ten wolej z pola karnego, nie no, naprawdę, naprawdę super. Polecam. I temat tego weekendu, uwaga. Nie tak dawno poszła z mojej strony klątwa, że nie ma sensu rozmawiać o tabeli Ekstraklasy przed wiosną, bo tak naprawdę na wiosnę wszystko się rozstrzyga i to, że tam Legia ma trochę punktów straty, to nie ma znaczenia, no bo to dopiero można się martwić, nie wiem, ktoś miał osiemnaście punktów straty. I uwaga, Legia przegrywa z Lechem Poznań u siebie na Łazienkowskiej w fatalnym stylu, po słabym meczu, Lech zdecydowanie lepszy. Legia po raz kolejny w lidze wygląda bardzo źle, powiedzmy to sobie wprost. Jeszcze to mogło być, ten wynik mógł się zakończyć, mogło być dwa do zera w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, pięknie obroniony rzut karny i kuriozalne zachowanie zawodników Legii, którzy podbiegli do Ishaka, który nie strzelił karnego i się cieszyli. dziewięćdziesiąta trzecia minuta, przegrywasz mecz u siebie z Lechem i prowokujesz typa. No oczywiście po końcowym gwizdku on się odbił yy, w sposób zrozumiały, no nie wiem, kuriozalny śmiać się z typa, który i tak strzelił bramkę na wagę zwycięstwa w tym meczu, no nie wiem, jakieś dziwne rzeczy. W każdym razie, w tabeli teraz to wygląda tak, że Legia ma piętnaście punktów straty do Lecha. I wczoraj już na Twitterze ktoś do mnie pisał, eee, to nie jest tak dużo, bo dwa mecze zaległe, to Legia ma tak naprawdę tylko dziewięć punktów straty. Po pierwsze, od początku o Legii się mówiło, bo były przekładane te mecze przez względu na Europę. Dopisywanie z automatu, tu wygrają, tu wygrają, no tu z Leicesterem wygrali, ta na wyjeździe w Moskwie, wygrają, wygrają. I teraz znowu widzę, cały czas jest taki, te zaległe to wygrają. Pięć ostatnich meczów to jest porażka ze Śląskiem na wyjeździe, u siebie zwycięstwo z Górnikiem, porażka z Rakowem u siebie, porażka na wyjeździe z Lechią, porażka u siebie z Lechem. Jakim sposobem dopisujecie z automatu Legii sześć punktów? To jest pierwsza, pierwsze moje pytanie. Z kimkolwiek by nie grali, patrząc na to, jak oni grają, kiedy mają prowadzić grę, wygląda to obecnie po prostu źle i to trzeba sobie powiedzieć wprost. Więc strata wynosi piętnaście punktów, może zostać zniwelowana do dziewięciu, ale dlaczego zacząłem się martwić, choć mówiłem, że nie będę? Dlatego, że ta strata robi się naprawdę duża, a to nie tylko Lech jest w czołówce. Dwa punkty za Lechem jest Lechia. Raków jak ma mecz zaległy i tylko trzy punkty straty do lidera. Stworzyła się Pogoń Szczecin, no też dziewiętnaście punktów. Śląsk pomimo tych dwóch ostatnich porażek ma siedemnaście punktów, zdecydowanie gorszy okres, ale jest w tej czołówce, jest nadal nad Legią, nawet jak jej dopiszemy sześć punktów, to nadal jest nad Legią. Więc wydaje mi się, że konkurencja jest na tyle duża, że grając tak źle w piłkę jak gra Legia w Ekstraklasie, nie ma szans, to już nie chodzi o mistrzostwo, nie ma, to będzie bardzo ciężko załapać się w ogóle do Ligi Konferencji Europy, czyli miejsca dwa lub trzy. Nadzieją jest tutaj Puchar Polski. Ale uwaga, zarówno tak jak mówiłem przy okazji Barcelony, że po dobrym meczu i tak nie zmieniajmy zdania, Koeman powinien przy pierwszej lepszej okazji się pożegnać z tym klubem. Tak tutaj ja nadal nie jestem zwolennikiem, że zwolnić Michniewicza, bo po pierwsze jest to trener po raz pierwszy od lat w Legii, który rozumie temat, po drugie nie pojawiają się nazwiska jego zastępcy, po trzecie należy dać mu kredyt zaufania po tym, jak wygrał ligę w zeszłym sezonie i jak radzi sobie w europejskich pucharach, gdzie zarabia bardzo ważne dla klubu pieniądze i należy liczyć na to, że jak już skończy się ta przygoda europejska, to wtedy nacisk na tę ligę będzie położony dużo mocniej, ale mówię, mimo wszystko ja jestem przerażony tym, że ta strata jest na tyle duża, że po prostu ta czołówka gra za dobrze, by natracić tyle punktów. No naprawdę, dwadzieścia cztery punkty, tylko jedna porażka Lecha, jedna Lechii, jedna Rakowa.
Wygląda to po prostu źle. No Legia może nie remisuje, ale ma sześć porażek i trzy zwycięstwa. Tragiczny bilans. Dajcie znać, co wy sądzicie, bo już jest też taki hura optymizm o Lech pewnym mistrzem Polski. Ja tego entuzjazmu nie widzę. Dla mnie, nie wiem, Raków czy Lechia no zdecydowanie nie odpuszczą, a naprawdę nie lekceważyłbym nawet tej Pogoni. Też teraz wpadła im porażka na wyjazdowa z Wisłą Płock. No ale ta trójka wymieniona przeze mnie w pierwszej kolejności jest mega groźna. Dawajcie znać, co wy sądzicie i oczywiście cały czas przypominam o tym, że możecie kupować KICKARDS, grę planszową, karcianą mojego autorstwa i mojego brata, którą można grać też na boisku, nie tylko na planszy. Link macie oczywiście w opisie. Za wszystkie zakupy bardzo serdecznie Wam dziękuję. Wszyscy, którzy kupują, niedługo będą mieli konkurs. Tylko dla tych, którzy zakupili, ale o tym jeszcze oczywiście będę informował. Trzymajcie się i do zobaczenia.